Siema, jestem Ring, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Skyblocka, jest to taki luźniejszy odcineczek, bo na razie zbytnio nie ma co robić i przychodzę do was z pytaniem, czy chcecie dalej takie jakby codzienne odcinki. Jeżeli tak, to wbijcie pod tym filmem, słuchajcie, 35 łapek w górę. 35 łapek w górę i robimy sobie dalej takie codzienne odcineczki, bo widzę, że wam się tutaj to podoba i w ogóle wszystko jest fajnie i gitara. Więc 35 łapek w górę i będziemy dalej nagrywać kolejne filmy, a na tym filmie będziemy sobie po prostu zbierać plony i ogólnie będziemy sobie tak wszystko dzisiaj na chillku robili. Więc zapraszam do oglądania. Oczywiście, jeżeli film wam się spodoba, łapeczka w górę, 35 łapek w górę i nagrywamy dalej takie codzienne odcineczki. No i co? Subskrypcja, bo lecimy powoli po moje pierwsze marzenie, czyli 1000 subskrypcji, słuchajcie. Już niedużo brakuje, więc coraz bliżej będziemy, coraz bliżej, więc subik koniecznie zostawcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi niezmiernie miło. Dobra, teraz sobie zbieramy nasze brodawki, potem zbierzemy sobie naszą pszenicę, marchewki i sobie wszystko posadzimy. Będzie to taki trochę nudnawy odcinek, ale zbytnio nie ma co robić, kolejne będą trochę ciekawsze. Mamy już plany na kolejne odcineczki, po prostu, żeby na razie były codzienne odcineczki, to pasuje coś dodać i zmontować, żebyście mieli codzienną dostawę po prostu filmów, żebyście mieli sobie co oglądać wieczorem, czy tam rano, czy w jakiej tam porze sobie to oglądacie. Więc dobra, zebraliśmy sobie nasze brodawki. Jakiś lag duży weszedł. Dobra, mamy sobie te brodawki, jak widzicie, sporo tego, więc teraz sobie je po prostu posadzimy. Dobra. I sadzimy sobie. Wiem, że ten odcineczek może być trochę nudny, ale tak jak mówię, chcę po prostu dla was na razie codziennie dawać wam filmy, bo widzę, że ta seria wam się naprawdę dobrze przyjęła, bardzo dobrze. I robicie też spore wyświetlenia oraz dużo subskrypcji ostatnio strasznie przychodzi, strasznie dużo, słuchajcie, jest tego naprawdę ogrom. W ciągu 3 dni przybyło chyba, słuchajcie, 500 subskrypcji. Ja sobie tutaj tylko szybko podepnę laptopa do ładowarki, bo mało procent. Dobra. I co, nagrywamy sobie tutaj dalej. Sadzimy sobie na razie nasze brodawki. Myślę, może sobie zrobimy dzisiaj ładne, tak jak można powiedzieć, jak to się nazywa, miejsce tam, gdzie się, jak się tepamy na naszą wyspę, żeby sobie tutaj jakoś ładnie to ozdobić. W sumie też będzie fajnym pomysłem. Nie wiem, co o tym sądzicie, możecie napisać w komentarzu. Oczywiście dziękuję wszystkim osobom, które udzieliły się pod poprzednim filmem. Czy wolicie filmy dłuższe niż 20 minut, bo było to bardzo dla mnie istotne i potrzebowałem tej wiedzy. I tutaj właśnie wyświetlają się komentarze wszystkich osób, które po prostu dały swoją opinię na ten temat i jestem za to wam bardzo dziękuję, bardzo wdzięczny i bardzo za to wam wszystkim dziękuję. Dobra, posadzimy sobie te brodawki do końca i może zajmiemy się budową tego tam spawnu na naszej wyspie, żeby się coś tutaj troszkę ciekawszego działo na naszym tutaj odcineczku. Więc sobie tylko zbierzemy to do końca, znaczy posadzimy sobie tutaj do końca i nie będę zbierał reszty tych plonów, zajmę się tym po odcinku, więc trzeba tutaj szybko dosadzić i lecimy budować nasz spawn, żeby był tutaj trochę ciekawszy niż on teraz się znajduje w obecnym stanie. Mam nadzieję, że tutaj całkiem spoko to wyjdzie. Dobra, już tutaj prawie kończymy. Już mam powoli taką wizję na ten spawn, więc będzie fajnie. Dobra, tutaj sobie lecimy dalej te brodawki. I tutaj to. Dobra, ostatnie zostało i możemy iść budować naszego spawna. Tutaj mamy na spokojnie kilka staków do przodu, więc jest gitara. Odłożymy sobie tutaj to ładnie wszystko do skrzyneczki. O, widzę, że tutaj już tego się sporo, tutaj naprawdę sporo uzbierało. Odłożę wszystko? Dobra. Więc co? Idziemy zajmować się naszą budowlą naszego spawna. I tutaj jeszcze dla tych, co nie widzieli, bo ogólnie chyba nikt nie widział, zrobiłem sobie tutaj pole dyni oraz arbuzów, więc też fajnie. Na następnym odcinku mam generalnie plan, żeby sobie powiększyć taką drugą, taką wielką, jakby można powiedzieć, nie wiem jak to nazwać, taką drugą wysepkę, tylko w dół i zrobić tam jedną wielką farmę kaktusów. Mam nadzieję, że spoko to wyjdzie. A teraz zajmiemy się naszym tutaj spawnem, żeby to ładnie wszystko wyglądało. Więc co? Wydaje mi się, że schodki będą potrzebne. Białe drzewo może się przydać i idziemy coś tutaj sobie ładnie kombinować z tym naszym spawnem. Na początek bym zrobił coś takiego, że takie schodki, takie ładne schodki tutaj zrobić. O, tutaj nie sięgam sobie. Dobra, robimy sobie takie ładne tutaj schodki. O, tutaj nie udało się tego zrobić, ale dobra. Robimy sobie tutaj takie ładne schodki. I tutaj sobie damy deski, słuchajcie. Dajemy sobie tutaj deski. I teraz sobie zrobimy coś takiego, bym sobie chciał zrobić, tylko tutaj będziemy potrzebować jeszcze dać po jeszcze jednych deskach. I tutaj zrobić sobie coś w tym stylu. Będzie fajnie to wyglądać w sumie. Więc sobie dajemy tutaj coś właśnie tego stylu. Możemy sobie tak zrobić właśnie dookoła, żeby to ładnie wszystko tutaj wyglądało. Więc sobie robimy tak dookoła. Tutaj musimy sobie jedno poprawić. Dobra, tutaj dwa nam nie wyszły niestety, ale tym się nie przejmujemy, sobie zaraz to poprawimy.
Dobra, i tutaj musimy sobie jeszcze to poprawić. I zaczynamy robić naszego spawna. O kurde, znowu mi się źle nie postawiło. Dobra, <clears throat> lecimy tutaj. Jeszcze tutaj jedna strona, słuchajcie, i mamy... O kurde, aż tam mi się tutaj to postawiło niedobrze. Chyba sobie zaraz pójdę po siekierę, żeby sobie tutaj ładnie wszystko zrobić. Oj, znowu się krzywo postawiło. Pasowało mi dostać by się do góry, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Dobra, wygląda to całkiem ok. Tylko tutaj będzie... Aj, potrzebne jeszcze schodki. W sumie będą brukowe schodki, też mogą być ładne do ozdoby. Albo słuchajcie, kamienne schodki. Kamienne schodki. Mam kamień, mam kamień. Zrobię sobie tutaj kamienne schodki i to też będzie ładnie wyglądało w sumie. Więc zrobimy sobie tutaj kamienne schodki. Wydaje mi się, że 16 powinno wystarczyć, ale nie jestem pewien. Ale na razie tyle sobie tutaj zróbmy, żeby zobaczyć, jak to po prostu będzie wyglądać, słuchajcie. Więc tutaj sobie zrobimy coś takiego. Tak, tak, tak. Słuchajcie. I tutaj sobie robimy tak, tak, tak. I tutaj robimy sobie to samo. I jeszcze ostatni blok został. To sobie zrobimy na szybko na shifcie. O, dobra. Jest to całkiem, całkiem ok w sumie. I tutaj jakby dać takie fajne jeszcze jakieś drzewo, to całkiem fajnie by to tutaj wszystko wyszło, więc poszukamy sobie jeszcze teraz jakiegoś na szybko drzewa, tylko które by pomarańczowe w sumie. Mamy tylko 8, więc tak średnio. To będzie trochę ciemne. Nie wiem, o tutaj może białe spróbuję sobie dać, bo mam tego sporo. I będę potrzebował więcej na pewno tych schodków kamiennych, więc weźmiemy sobie cały kamień, jaki mamy i zrobimy sobie schodki. Dobra, wydaje mi się, że 44 powinno na razie wystarczyć. Musimy sobie zrobić tutaj wejście. Dobra. I damy sobie tutaj tak. Tutaj coś takiego. I tutaj tak. No słuchajcie, fajnie się to prezentuje. Fajnie się to prezentuje, naprawdę. I teraz będziemy musieli zrobić coś tego typu, żeby to ładnie wszystko wyszło. To tutaj bym dał sobie kamień. Właśnie tak. Tutaj. Nie, słuchajcie, źle to zrobiłem. Źle, źle, źle. Tutaj właśnie pasuje dać Nie kamień, tylko właśnie bruk. Nie wiem, czy nie byłby lepszy, jakbym dał sobie tutaj teraz bruk. W sumie dam teraz bruk, żeby było tak, żeby były po prostu różne materiały, żeby to ciekawie wyglądało. I teraz pasowałoby znowu zrobić takie schodki. I to będzie tak fajnie wyglądać, słuchajcie. Więc taki spawn w sumie będzie spoko, tylko dużo pracy mnie przy nim czeka jeszcze. Dobra, teraz bym sobie dał tutaj drewniane schodki. Tylko to znowu będzie potrzebne coś takiego, żeby sobie tutaj zrobić. Nie, nie takiego. Myślę. Tutaj myślę, jak to zrobić. Nie, kurde, znowu źle mi się postawiło. Takie te schodki pasowałoby zrobić, żeby to ładnie tutaj wyszło. Dobra, teraz musimy sobie zrobić następującą rzecz, a mianowicie musimy sobie tutaj pomyśleć, jak to teraz zrobić. Czy teraz tutaj damy sobie kamień, o tak. Chyba sobie tak teraz damy kamień po prostu. Idziemy zobaczyć, jak to na razie wygląda. Dobra, idziemy zobaczyć. Słuchajcie, jest to ciekawe w sumie. Całkiem ok to wygląda. I tutaj mamy kamień, bruk, więc teraz przydałyby się brukowe schodki, słuchajcie. Więc idziemy szybko po brukowe schodki. Brukowe schodki. Bruku akurat mam bardzo dużo, więc sobie weźmiemy tak, tyle nam powinno wystarczyć. I robimy sobie tutaj brukowe schodki. Tutaj creeper niech sobie wybuchnie. Nic nam tutaj wielkiego nie zrobi praktycznie. No nic nam tutaj nie robią niestety creepery, znaczy niestety, może na szczęście bym powiedział. I dobra, idziemy sobie budować nasz spawner, znaczy no, nasz spawner na wyspie dalej. Więc teraz będziemy tutaj musieli dać sobie ładnie schodki w ten sposób. I po bruku tutaj było drewno, więc teraz pasowałoby tutaj białe drewno w sumie, o tak. I po białym, znaczy po drewnie znowu tutaj kamień, więc tutaj kamienne schodki i po kamiennych schodkach bruk. Bruk, bruk, mamy bruk, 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 bruk. Mało tego bruku wziąłem sobie niestety. Ale dobra, zrobimy sobie jedną część i zobaczymy, jak to będzie sobie wyglądało. Tylko nie wiem, czy tutaj się wyrobimy w tą stronę, tam jest kaktusiara, więc sobie tego na razie nie zniszczymy. Teraz znowu sobie dajemy drewno i po drewnie był kamień, więc możemy sobie zrobić już właśnie tak ten kamień i na koniec sobie dajemy po prostu tutaj Po kamieniu znowu bruk, więc brukowe schodki tutaj na sam koniec. I zobaczymy, jak tutaj to wszystko wygląda. I tak z czterech stron jak to będzie wyglądało, to wydaje mi się, że tutaj będzie spoko. Tylko chciałbym jeszcze tutaj zrobić coś z tego stylu, że tutaj bym zrobił tak. Nie, tam jedno wyżej. O, dobra, mniejsza. Tutaj, tutaj, tu tak. Tak, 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 tak. I dał tutaj wszędzie sobie takie ładne jakby, można powiedzieć, obręcze, żeby to wszystko ładnie się prezentowało. Tutaj wyżej, tutaj wyżej, tutaj ok i tutaj jeszcze jedno. I z drugiej strony musimy sobie zrobić to samo i widzę, że tutaj się to będzie ładnie prezentowało tak z czterech stron i sobie dać pochodnie na przykład tak co drugi. Słuchajcie, i dam sobie tak pochodnie na przykład tutaj, następne tutaj, tutaj i tutaj, tutaj i tutaj jedno wyżej i o kurde, nie to, tutaj jedno wyżej i dać sobie pochodnie. No, według mnie bardzo fajnie się to prezentuje, więc no spoczko, tylko tutaj mamy te skrzynki, będziemy musieli sobie je przenieść. O, tutaj mamy siekierę, więc sobie ją możemy wziąć, się przyda. I sobie tutaj wykopać. Tylko tutaj jest... A, to tak będzie wszędzie, dobra, to może być. Dobra, tutaj sobie na razie też skopiemy już to, bo tam już nie będzie nam potrzebne, bo zrobiliśmy sobie już jedną stronę. Dobra. I tutaj będzie trzeba zrobić na przykład taką podstawę, że to się na czymś trzyma, więc możemy zrobić sobie na przykład takie mocne z ciemnego drzewa, jakby mocne w wyglądzie, w sensie takie, że ofensywne to będzie. Z ciemnego drewna takie bale. Wydaje mi się, że też to będzie spoko. Dobra. Musimy sobie zrobić tak, tak, tak. O, tutaj. I tutaj, dobra, też sobie dam tak, więc tak, tak. I tutaj tak, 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 tak i tutaj tak. I teraz tak, pochodnia tutaj, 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 tutaj i tu. I tak to będzie ładnie prezentowało. W sumie według mnie ładnie to wygląda, więc jest git. Teraz sobie tutaj to skopiemy po prostu i zaczynamy za chwilę zabawę z kolejnymi stronami. Dobra, ja was nie będę po prostu przynudzał i widzimy się już po efekcie końcowym. Dobra, widzowie, więc słuchajcie, tak wygląda efekt końcowy. Stwierdziłem, że tutaj sobie jeszcze dam taki daszek i tutaj musimy zrobić sobie teraz te nasze właśnie bale, żeby to ładnie wszystko tak sobie tutaj współgrało, więc bierzemy sobie tutaj 29, tutaj musimy jeszcze sobie wziąć schodki, żeby dokończyć ten dach. Dobra, więc teraz tak, słuchajcie, bierzemy sobie te bale i bierzemy sobie tutaj chyba, o tak je weźmiemy i doprowadzimy je ładnie tak do dołu, żeby to tak ładnie wyglądało, że to tak się ładnie trzyma. I tutaj mamy dwa, więc sobie to na razie zetniemy i bierzemy sobie właśnie tak kolejne i robimy sobie tak dookoła. O, tutaj, o dobra, katastrofa. Dobra. Tutaj jeszcze z tej strony. Niestety nam braknie, będę musiał sobie iść jeszcze po to drewno. Dobra, słuchajcie, teraz jeszcze sobie uzupełnimy ten dach do końca i napiszcie w komentarzach, jak oceniacie ten cały spawn. Co byście zrobili wy, jakbyście wy to zrobili, jakbyście zagospodarowali cały ten plac, jakbyście to wy zrobili, czy w ogóle byście nie robili, czy co byście, no po prostu wasze opinie, chętnie sobie poczytam. I jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy napisali, czy wolą 20 minut, czy krócej. Za co jestem wam bardzo, bardzo wdzięczny. Teraz sobie idziemy jeszcze po nasze czarne drzewo. Weźmiemy sobie już całą resztę, żeby się nie wracać, żeby nam nie brakło. I idziemy sobie dokończyć nasz spawn. Mam nadzieję, że wynik mojej pracy wam się spodobał. Napiszcie w komentarzu oczywiście, co sądzicie. Mam nadzieję, że docenicie moje starania. Więc co? To było na tyle w tym odcinku. Tak wygląda efekt mojej pracy. Ja sobie tutaj pozwolicie, że sobie zrobię tutaj screena. Czekajcie. O, dobra, mam screena, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego. Yo.